Trzeba to kamerować, bo to może być jedyny moment, w którym nie padzę na Islandii. No, noc była ciężko. Przyjechali my tu ganz kansi w środku nocy. Nic my nie widzieli, co tu jest. Ale mamy auto. Wróciła w nas nadzieja. Także zaatakujemy dzisiaj coś ciekawego. Muszę przyznać, że poranek nas witał piękny jak na islandzkie warunki. Zwłaszcza, że nawet słońce przeświecuje. Tylko że ocean trochę niespokojny. Chciałbym coś powiedzieć w tej chwili, bo to jest dosyć ważne. Mianowicie widzieli my, że coś gichot z ziemi in the middle of nowhere. I było tych miejsc dosyć sporo, ale tutaj obecny kolega Demczus uparł się, żeby pójść akurat do tego miejsca. No i wygląda to mniej więcej tak. I niestety sytuacja jest tego rodzaju, że okazało się, że to jest gejzer w ogóle. A nie jakieś zwykłe źródło termalne. O, tu fuczy. Tu fuczy jakoś i siarka czy coś z ziemi. Może by to podpolił. <laughs> A woda tutaj wygląda dość wspaniale. I nawet może byłoby fajnie się tu wycioprać, gdyby nie miała około 600 stopni. Aha, i w ogóle strasznie smerdzi. Smerdzi zgnitymi jajkami. To znaczy, że to faktycznie jest gejzer. Fuj. Serwus. Wygląda ôszkliwie. Nagrywam w aucie, bo fuczy po prostu jak w trzycatku na skrzyżowaniu. Nic by nie było słychać. Ale za to proszę zobaczyć, jak tam jest.
Jest aż przytłaczająco. Przede mną jest masny lodowiec. Po lewej wulkan Eyjafjallajökull, który jest znany przede wszystkim z tego, że jakieś 4 lata temu chyba, czy 6, narobił niezłego dziadostwa w Europie, bo wybuchnął i pokrył pyłem szwarną część Wielkiej Brytanii i trochę północnej Europy. A tam za mną jest masno tak zwana czarna plaża z czarnym piaskiem. Na tej plaży też rozbił się słynny samolot Dakota. Wczoraj my tam byli. Dziwać się na jego szczątki. Plaża jest strasznie poschizowana, bo jest czarna. A fale są białe, więc takiej plaży jeszcze nie widziałem. Oczywiście nie wzięli my se nic do picia, bo my stwierdzili, a toż tu kąsek se wylecemy. No i tak lecemy już chyba którąś godzinę. No drugą godzinę chyba. No. I strasznie no się chce pić. A w pobliżu nie ma żadnego gejzera jak na złość. Ta sytuacja jest tak abstrakcyjna, że <laughs> nie wiem, od czego zacząć. Jest trzeci dzień na Islandii. I generalnie <laughs> dzielimy się na jakieś klify, ale jeśli wierzyć legendom, to te klify są tam. I nie dojechaliśmy tam, bo okazało się, że po tym jak my się dziętnościli 100 km taką cestu, to się okazało, że nie możemy tam jechać. Także z klifów dzisiaj nici. No ale to se pooglądamy na goglach.
O kurka, przesadziłem.
Demczus z narażeniem życia robi zdjęcie. To jest prawdziwe, prawdziwe powołanie fotografa. Dzień czwarty. Nie zjedliśmy jeszcze śniadania, ale trochę się już odniechcie, bo tak tu rzeże zgnitymi wajcami, że zaraz będziemy cofać.
Bardziej rzeże w nocy w aucie.
Także witamy w obszarze wulkaniczno-geotermalnym. No. O fuj. Właśnie stoję w kraterze wulkanu. Tu wyziewy z tych wszystkich wulkanicznych syfów i mgła, i chmury, i wszystko się miesza ze sobą. I wygląda to jak jakiś jeden wielki Mordor. Jadymy tam 119 godzin, zatrzymujemy się na każdym zakręcie, każdym dosłownie, ze dwa razy. Cykōmy 180 tysięcy zdjęć, po czym jest następny zakręt i zaś musimy stować. Tego jest za dużo.
Trzeba by tu siedzieć miesiąc, żeby to wszystko wyoglądać, a nie kurka tydzień. Cóż robicie? Dzień piąty przed nami. Coś i ta wrzeszczy. Jest tak zima, że barany poprzymarzowały do podłoża i tylko beczu. Kańsi my zdizlowali wczoraj i źle my pojechali w sumie pośrodku niczego, ale to w Islandii akurat jest normalne. Także, jak już mówię, jak jest fest zima, to trochę mnu pierę po ceście. No i co? Śniadanko, poranna toaleta i jademy dalej. Ten przez kęsi schodzuje po linie, widzimy, co z tego będzie. Kapkę nim kosmie. Jaki klimat? To jest. W sumie pośrodku niczego idziemy na czerwoną grapę. No, weszliśmy tu. Dookoła, tak jak mówiłem, nie ma nic. Tylko masne pole lawy. Następna czerwona grapa. A w dali jeszcze jedna czerwona grapa, akurat Demczus chyba zasłonił. Idziemy do jaskini bez latarki. To jest normalnie co za Janusze skałkowanio, w zasadzie jaskiniowanio.
Przebierz jeszcze raz.
Demczus, nie chciałbym nic mówić, ale nie niszcz może starożytnych run. All over me. No, to jest odgłos. Dobra, spadamy.
Już się nagrywa, czy co?
Tak, już się nagrywa.
<laughs> A już długo?
<laughs>
<laughs>
Może o tym, jak się zaczął dzisiejszy dzień, opowie Demcz.
Dzień dobry.
<laughs> Nie musisz się przedstawiać.
Demcz to ja. Dzisiejszy dzień to jest, uściślijmy, że to jest czwartek.
Szósty dzień.
Szósty dzień. Jak sama nazwa wskazuje, człon czwar to jest <laughs> szósty. Tak, to jest dzień po islandzku. <laughs> Natomiast dzień się zaczął tak i kontynuuje <laughs> złą pogodą. Padze. Obudziliśmy się przy jakiejś autostradzie islandzkiej. Czyli w zasadzie po jednym pasie w każdą stronę, ale
Dla nas jednak była to autostrada.
było dosyć głośno i nie byliśmy w stanie nawet wykonać standardowej toalety. I co gorsza, nic nie zjedliśmy. I idziemy o głodnym żołądku oglądać gejzira, natomiast nie wiemy, czy to jest wskazane.
Jeszcze taka niespokojna ta, nie? Proszę Państwa, właśnie spełniliśmy swoje jedno z islandzkich marzeń, a więc wycioprani się w ciepłym źródle, a w zasadzie w ciepłym potoku. Temperatura jest, ile może być?
Ja myślę, że z 40?
No, może być 40, no.
Może być 40.
Tak jeny fuczy. Fest padze deszcz. Jak my tu szli, to my ganz przemokli, było no fest zima, ale to jest nagroda. No i tak oto dobiega końca nasza przygoda na Islandii. Także tak to tu wygląda. Ostatni dzień. Jutro już wylot. No i co mogę powiedzieć? Było pięknie, ale to już widzieliście. Polecam Islandię jak najbardziej. Islandia jest dla wytrwałych, dla tych, którzy nie boją się deszczu i zimna, ale za to wynagradzane jest to niesamowitymi widokami i takim klimatem, którego jeszcze nigdzie indziej nie spotkałem, co jest dla mnie coś zupełnie nowego. Dobra, idę, bo wyleciałem z auta, tak na szybkości, a smyczy tu całkiem mocno, także będę już kończył. No i pozdro, do następnego razu.